Serdecznie witam. Dziś w aktualnościach Oriflame będzie naprawdę dużo różnych informacji. Część z nich będzie dotyczyła bezpośrednio katalogu numer 13, ale część z nich będzie dotyczyć również wydarzeń w nadchodzącym katalogu, czyli w katalogu numer 14. Ja mam sporo tutaj przygotowanych różnego rodzaju ulotek i broszur, tak żeby o niczym nie zapomnieć. Prawdopodobnie te aktualności będą troszeczkę dłużej trwały niż zwykle, ale mam nadzieję, że będzie to do strawienia i do wytrzymania. Informacje będą istotne. Ale na początek chciałam bardzo serdecznie przede wszystkim podziękować wszystkim tym osobom, które były aktywne w okresie wakacji, lata, składały zamówienia, zaglądały na moje aktualności Oriflame. Bardzo, bardzo gorąco dziękuję, bo lato w tym roku nas bardzo rozpieszczało i sprzyjało lenistwu. Także bardzo, bardzo serdecznie dziękuję. W tym momencie przechodzimy już do bieżących aktualności. I pierwszą sprawą, o której chciałam powiedzieć, to jest informacja dotycząca kuponów rabatowych. Katalog numer 13 jest ostatnim katalogiem, w którym możemy realizować kupony rabatowe po zarejestrowaniu nowej osoby, nowego konsultanta w klubie Oriflame. W telegraficznym skrócie dla tych, którzy tego nie wiedzą, rzecz polega na tym, że jeżeli wprowadzamy nową osobę do klubu Oriflame, ona składa zamówienie za 50 punktów, przepraszam, to możemy spodziewać się dodatkowego rabatu ze strony Oriflame w wysokości 30 zł. Jeżeli zarejestrujemy w katalogu numer 13 dwie takie osoby, z których każda złoży zamówienie po 50 punktów, wówczas nasz rabat na zakup kosmetyków w kolejnym katalogu wyniesie 60 zł. Proszę o tym pamiętać. Katalog numer 13 jest ostatnim momentem, żeby właśnie z tych dodatkowych rabatów skorzystać. Bardzo polecam. Może być w tym celu przydatne wydarzenia właściwie, które odbędą się w całej Polsce, mianowicie spotkania wprowadzające katalog 14 i prezentujące nowości, które będą wchodziły w okresie jesiennym do naszej oferty. Spotkania odbędą się, tak jak powiedziałam, w całej Polsce. Zaproszenia na te spotkania były wkładane do zamówień w katalogu 12, czyli jeżeli ktoś składał zamówienie w katalogu 12, powinien je mieć. Oczywiście informacja o tych spotkaniach jest również na stronie www.oriflame.pl w zakładce Wsparcie sprzedaży. Tak jak powiedziałam, spotkania wprowadzające katalog 14 rozpoczynają się w Warszawie bodajże i w Poznaniu już 15 września, czyli w poniedziałek w godzinach wieczornych, ale przetoczą się przez całą Polskę. Tak jak zwykle ja na koniec aktualności wstawię slajdy z informacjami dotyczącymi dat i jakichś dodatkowych informacji, także jeżeli nie znajdziecie tego Państwo na stronie, to na końcu tej prezentacji również te informacje będą. Katalog numer 13 jest pod hasłem tuszu Wonderlash, naszego sztandarowego tuszu, najlepszego tuszu do rzęs według mnie i według wielu klientów Oriflame. Ten tusz zmienił swój wygląd. W tej chwili prezentuje się w ten sposób. Ja go bardzo, bardzo gorąco polecam, zwłaszcza że jest również w ofercie dla biznesu, czyli kupując większą ilość tych tuszów do rzęs, możemy płacimy po prostu za nie dużo mniej, czyli cena katalogowa takiego tuszu jednego wynosi 20 kilka złotych, a w ofercie dla biznesu przy zakupie 3 sztuk cena takiego tuszu wynosi około 11 złotych. Także bardzo polecam sprawdzenie w tej broszurce wszystkich ofert dla biznesu, ponieważ jest ich całkiem sporo. Kolejną sprawą, na którą chciałam zwrócić uwagę w katalogu numer 13, są bardzo dobrze wyeksponowane serie kosmetyków pielęgnacyjnych. Ja tutaj może od razu zaprezentuję, jak to wygląda. Duże, czytelne zdjęcia, bardzo dobre ceny, bardzo dobry opis wszystkich składników aktywnych i patentów, jeżeli takie są, a zdarzają się, jeśli chodzi o produkty pielęgnacyjne w Oriflame. Bardzo dobry opis i porady potrzeb skóry w określonych przedziałach wiekowych, czyli na przykład 30+, 40+, 50+. To są bardzo ważne rzeczy, które ułatwiają wybór produktu, jeżeli po prostu jako klientki kupujemy takie kremy dla siebie, ale również to są istotne wskazówki, jeżeli chcemy polecić, doradzić produkty dla naszych klientów. Produkty pielęgnacyjne, kosmetyki dla cery w różnych przedziałach wiekowych to są naprawdę, to jest trzon oferty Oriflame, to są jeszcze najlepsze produkty. Warto na nie zwrócić uwagę, warto zaopatrzyć się w próbki, zwłaszcza że w katalogu numer 13 w ofercie dla biznesu niektóre z tych kremów znajdują się w specjalnych promocjach, czyli można je kupić jeszcze niżej niż ceny promocyjne o kilkadziesiąt złotych, więc to są naprawdę bardzo ciekawe oferty. Bardzo, bardzo polecam. Jeszcze o jednym produkcie chciałabym dwa zdania powiedzieć. Taki malutki produkt, którym się być może zainteresujecie Państwo, a no mianowicie właśnie zestawy cieni, ale również zestawy błyszczyków do ust. W katalogu numer 13 są one, ja tutaj je odnajdę szybciutko, są one bardzo ładnie wyeksponowane, już je mam, <clears throat> ale z doświadczenia wiem, Właśnie tak się prezentują, bardzo ciekawie. Myślę, że wiele osób może się na nie skusić, ale z doświadczenia wiem, że osoby, które po raz pierwszy kupują ten produkt, jak dostają go do domu w paczce, czy odbierają w biurze, czy w filii, no są trochę rozczarowane gabarytami. Bo rzeczywiście te cienie, te błyszczyki nie należą do największych, chociaż na zdjęciu rzeczywiście wyglądają imponująco. Oczywiście gramatura jest napisana, jest podana w katalogu, natomiast no, produkt ma tej wielkości, a moje dłonie nie są za duże, więc te produkty są rzeczywiście niewielkich rozmiarów, ale fajne. To jest akurat mój zestaw, w sam raz do torebki na co dzień, żeby poprawić makijaż. Jeśli chodzi o pozostałe rzeczy ciekawe, które będą miały miejsce właśnie w katalogu numer 14, to dowiadujemy, to każdy już, kto złożył zamówienie w katalogu 13, to już troszeczkę o nich wie. Mianowicie, ja złożyłam zamówienie już, w związku z tym pełen zestaw informacji na katalog 14 już mam. Przede wszystkim otrzymałam katalog, kilka katalogów na katalogów numer 14. Nie będę go teraz szczegółowo omawiała, ja go przejrzałam, jest bardzo dobry, bardzo dobre zdjęcia, bardzo dobre oferty, nowe produkty, także będzie czym się samemu zainteresować i zainteresować naszych klientów. To jest jedna rzecz. Druga rzecz to w katalogu numer 14 pojawi się nowy program Bonus dla urody z nowymi produktami w ofercie. Troszeczkę ja to tak może spróbuję zaprezentować, także dużo się będzie działo. Będą również kosmetyki kolorowe, produkty wellness, ale również akcesoria. Ale to dopiero w katalogu 14, więc jeszcze chwilkę na to trzeba poczekać. Wszystkie osoby, które złożą zamówienie w katalogu numer 13, czyli teraz, otrzymają właśnie jeszcze taką ciekawą kopertę, z ciekawą właściwie koperta, jak koperta, ale ciekawa zawartość. W środku tej koperty będą informacje dotyczące programów właśnie tych, które będą miały miejsce w katalogu numer 14. Czyli programu Witamy dla nowych konsultantów na przykład i wielu innych. Także bardzo zapraszam i zachęcam do złożenia zamówień w katalogu 13. Zapraszam i zachęcam do podzielenia się linkiem do aktualności Oriflame katalogu 13 ze swoimi znajomymi, klientami, konsultantami w swojej grupie, ponieważ wydarzeń będzie sporo. Mam nadzieję, że większość z nich będzie interesująca, a w każdym bądź razie należy się z nimi zapoznać, żeby wyrobić sobie swoje zdanie na ten temat. Na dziś ja serdecznie dziękuję, pozdrawiam i do zobaczenia w następnych aktualnościach, czyli w katalogu 14.